Cześć, jestem Szymon. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek nad sensem istnienia? Czy nad tym, kim jesteś? Są to pytania, które nurtują w ostatnim czasie mnie, szczególnie gdy zaglądam do Biblii. Cóż to jest prawda? Kogo szukacie? Ja jestem, nie jestem? Oto matka twoja. Oto człowiek? Chciałbym zaprosić cię w podróż, podczas której będziemy wspólnie poszukiwali odpowiedzi. Razem poznamy specjalistów z różnych dziedzin. Aktorka, adwokat, anestezjolog, ksiądz czy profesor. Każdy z nich podzieli się swoją perspektywą jako ekspert, ale też po prostu jako człowiek. Bo przecież o to w tym chodzi, żebyśmy wszyscy mogli odnieść konkretne odpowiedzi do siebie i wyciągnąć przydatne dla nas lekcje. W każdym odcinku będę rozmawiał z innym bohaterem. Stałym gościem natomiast będzie biblista, który zna się na Biblii jak mało kto. Na zakończenie każdego odcinka przygotowałem dla was krótką medytację, byście mogli sami zastanowić się nad pytaniami, które i mnie nurtują. Zaczynamy! Cześć Edyto, łączymy się zdalnie. Ja bardzo się cieszę, że jesteś skłonna do odpowiedzi na kilka pytań i podzielenia się swoją perspektywą. I zastanawiam się, czy lekarze są trochę znieczuleni pod takim względem, że kiedy widzą człowiece, człowieka leżącego na stole operacyjnym i go rozcinają, to czy, to czy są trochę tacy znieczuleni i to ten, ten człowiek staje się jedynie ciałem. Jakie jest podejście, jak widzi lekarz człowieka leżącego na stole operacyjnym?
Myślę, że mm, trzeba mieć jakąś na pewno predyspozycję, że nie czuje się um, jakiegoś dyskomfortu w obcowaniu z takim człowiekiem no bardzo pod postacią taką no czysto biologiczną, że tak się wyrażę właśnie, że, że nie, nie ma się problemu, znaczy z mojej perspektywy nie ma się problemu z widokiem krwi, z przecinaniem skóry i tak dalej.
Mhm.
Na pewno studia w jakimś stopniu troszeczkę przygotowują do, do, tej, do takich sytuacji. Też są lekarze, którzy może są bardziej wrażliwi na tym punkcie i nie kierują się w stronę operatywy, że tak się wyrażę, w kierunku specjalizacji zabiegowych, tylko idą w kierunku specjalizacji takich bardziej zachowawczych i wtedy no nie mają tego bezpośredniego kontaktu, że tak powiem, z chorym operowanym, z krwią, z takimi sytuacjami bardziej związanymi z przecinaniem może ciągłości ciała. Natomiast zawsze tak jakby jest, no nie da się tego rozdzielić, tak? To jest zawsze człowiek, to jest osoba, to jest ktoś, kto funkcjonuje, żyje, jest to czyjś rodzic, dziecko i po prostu nie da się tego tak oddzielić, chociaż czasami by się chciało.
Mhm.
Może by to tak nie, nie, nie wywierało na nas takiego dużego wpływu. Ale powiem tak, że w sytuacjach takich bardzo stresowych, kiedy trzeba bardzo szybko podejmować decyzje, kiedy się dzieją takie rzeczy zagrażające zdrowiu i życiu pacjenta, no to wtedy ja przynajmniej działam tak bardzo mechanicznie, po prostu włącza się taki, nie wiem jakby to nazwać, za, za, za szybą czy jakiegoś takiego robota i, i podejmuje się te decyzje no, bardzo, bardzo szybko i no, zgodnie ze sztuką medyczną.
Mhm.
Czasami po prostu nie ma czasu na myślenie takie bardzo um, egzystencjonalne czy takie humanistyczne, że tak powiem, bo po prostu jest czas na taką interwencję medyczną typową.
Mhm. Mhm.
Później po tym czasami przychodzi refleksja, prawda, co się zadziało, jaki to miało wpływ na tę osobę i na mnie. Więc to tak, że tak powiem, są różne etapy i, i różnie, różnie się podchodzi czasami do tego. W większości czasu nie da się tego rozdzielić, prawda, jako tak typowo biologicznie, czy tam medycznie i, i psychologicznie, że tak się wyrażę, bo też duża część naszej pracy to jest taka aspekt taki psychologiczny, tak, podejścia do pacjenta.
Mhm. Mhm. Czyli człowiek bez swojej świadomości to nadal człowiek.
No oczywiście. <laughs> Ta świadomość no, jest czasami po prostu wyłączana ze względu na, na taki komfort, tak? Zapewnienie pacjentowi tego, by nie czuł bólu podczas operacji, by no, nie był świadomy, by, by w miarę, w miarę komfortowo prze, przeszedł operację i też, żeby operator, czyli czy chirurg, czy, czy, czy urolog miał po prostu dobre warunki do wykonania zabiegu, tak, żeby, żeby przeprowadzić to jak najlepiej może.
Pytanie dotyczy może bardziej, może jest takie bardziej osobiste, bo dotyczy ciebie jako matki, dlatego że zostałaś mamą niedawno, jak mówiłaś, to chciałbym cię zapytać, czy jest, czy istnieje według ciebie porównanie między bezbronnym dzieckiem a osobą pod narkozą, która również, no, wydawałoby się, że leży bezbronna.
Myślę, że na pewno coś jest w tym, tak? Tak jak patrzymy na takiego noworodka, który jest całkowicie zależny od, od, od matki, od rodzica, od ojca, no to myślę, że tutaj trafne jest takie porównanie osoby, która no, jest pod narkozą, tak? Która nie jest świadoma, nie może zawiadywać swoim ciałem, która bez, załóżmy, no jednak takich maszyn podtrzymujących, czyli no, na przykład bez aparatu znieczulającego, który za nią oddycha, bez, co nastawia anestezjolog, to też jest taką osobą no, bardzo bezbronną. Myślę, że to jest takie na pewno trafne porównanie, na pewno coś w tym jest.
Oto człowiek. To zdanie z Ewangelii według świętego Jana, dokładnie jest to rozdział dziewiętnasty, werset piąty. To zdanie myślę, że jest jednym z najbardziej znanych, również dlatego, że nasz polski malarz, święty Albert Chmielowski, wspaniały artysta, namalował przepiękny obraz Ecce Homo, bo tak to w języku łacińskim się mówi, Ecce Homo, oto człowiek. I ten obraz znajduje się w Krakowie, w sanktuarium e, świętego Alberta. I myślę, że jest bardzo znany. Jeszcze do tego obrazu wrócimy. To bardzo ważne zdanie i bardzo ważne słowa. Ciągle jesteśmy przed Piłatem. Trwa proces Jezusa. Jezus, pomimo tego, że Piłat doskonale wie, że skazuje człowieka niewinnego, skazał go jednak. Być może dlatego, że chciał wzbudzić litość w Żydach, skazuje go na ubiczowanie i pozwala, żeby rzymscy żołnierze robili z nim tak naprawdę, co chcą. I wtedy Jezus został ukoronowany cierniem, został okryty purpurowym płaszczem, został okrutnie zbity. I Piłat wyprowadza takiego Jezusa i ukazuje go Żydom. Przeczytajmy tekst. Jezus więc wyszedł na zewnątrz w koronie cierniowej i płaszczu purpurowym. Piłat rzekł do nich: Oto człowiek. Gdy go ujrzeli arcykapłani i słudzy, zawołali: Ukrzyżuj, ukrzyżuj.
Rzekł do nich Piłat: zabierzcie go i sami ukrzyżujcie, ja bowiem nie znajduję w nim żadnej winy. To jest niezwykle dramatyczny moment. I w centrum tego, tej chwili jest właśnie jest człowiek, jest oto człowiek. Dlaczego takie słowa? Co to znaczy, że w tym momencie Piłat w taki sposób mówi o Jezusie? Przede wszystkim ukazuje prawdziwość Jego człowieczeństwa. Ten ubiczowany Jezus, ukoronowany Jezus cierniem, przecież mówi, że jest Synem Bożym. Mówi, że jest królem. Cała dyskusja Piłata z Jezusem dotyczyła królewskości Pana Jezusa. I teraz kogo mają przed sobą? Mają zbitego, skatowanego człowieka. Więc w tych słowach Piłata jest z całą pewnością wielka ironia. Zdałoby się y, powiedzieć, jak można kogoś takiego brać za króla. Jest tylko człowiekiem, jednym z wielu. Ale myślę, że dla nas, którzy czytamy tę Ewangelię, to zdanie ma niezwykle ważny wymiar. Dlatego, że ono pokazuje prawdziwość człowieczeństwa Pana Jezusa. Pokazuje nam, że w Nim, który przecież jest Synem Bożym, jest prawdziwe to człowieczeństwo. Nie ma żadnego udawania. Jezus dotyka głębi cierpienia każdego człowieka. Tutaj w Ewangelii według świętego Jana przychodzi nam z pewnością na pomoc prolog. W prologu, czyli w pierwszym rozdziale Ewangelii Janowej, czytamy takie bardzo ważne zdanie. Od razu w pierwszym wersecie czytamy: na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ale potem w wersecie czternastym tego pierwszego rozdziału Ewangelii Janowej czytamy: a Słowo stało się ciałem. Tekst grecki mówi kai ho logos sarx egeneto, kai eskenosen en humin. Dosłownie tłumacząc, a Słowo stało się ludzkim, konkretnym ciałem. W języku greckim słowo sarx oznacza ciało. Byśmy powiedzieli, proszę mi wybaczyć to sformułowanie, może lepiej byłoby przetłumaczyć mięso. Po prostu ludzkie ciało, tkanka. To jest ta ogromna prawdziwość ciała, które Jezus przyjmuje na siebie. Kai eskenosen en hymin to znaczy i rozbiło namiot pomiędzy ludźmi, pomiędzy nami. A więc prawdziwość ciała Jezusa. I to Że On jest naprawdę człowiekiem, w Ewangelii Jana jest mocno podkreślone. Żeby zrozumieć to sformułowanie oto człowiek tutaj, musimy sięgnąć do kilku wersetów z Ewangelii Janowej. Rozdział dziewiąty, werset trzydziesty trzeci. Jest dyskusja pomiędzy Żydami. Jeden mówi, gdyby ten człowiek nie był od Boga, nie mógłby nic czynić. Zauważmy, gdyby ten człowiek. Tutaj mamy ten sam grecki termin antropos, który znajduje się w tym momencie. Rozdział jedenasty, werset czterdziesty siódmy. Wobec tego arcykapłani i faryzeusze zwołali wysoką radę i rzekli, cóż my robimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków. I chyba najbardziej wstrząsające zdanie, które, e, które mówi Kajfasz, najwyższy kapłan. Wy nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod uwagę, że lepiej jest dla was, gdy jeden człowiek umrze za lud, niż miałby zginąć cały naród. Ten, który w Ewangelii według świętego Jana jest królem, jest Bogiem, jest Słowem, Słowem Boga, tak czytamy w tym pierwszym wersecie Ewangelii Janowej, on jest naprawdę człowiekiem. I to jest niezwykle wstrząsająca prawda. Jezus przyjmuje na siebie wszystko, tutaj nie ma żadnego udawania, tutaj nie ma żadnego, moglibyśmy powiedzieć, znieczulenia. W skatowanym człowieczeństwie Jezusa jest jakby synteza wielkości i kruchości człowieka. Wraca nam tutaj na myśl z całą pewnością drugi rozdział Księgi Rodzaju, kiedy czytamy, że Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi. W tekście hebrajskim mamy afar min ha-adama. Człowiek jest prochem z ziemi. Jest kruchy i my widzimy tego kruchego człowieka, który stoi tutaj, który pozostaje człowiekiem w swojej kruchości, w swojej, w swoim cierpieniu. Myślę, że możemy powiedzieć, że w tym skatowanym Jezusie, który jest nazwany po prostu człowiekiem, oto człowiek. Ta partykuła grecka idu, oto, podkreśla, że mamy się nad nim zatrzymać, mamy jakby zwrócić nasz wzrok, mamy popatrzeć, tak jak patrzymy na Najświętszy Sakrament. Oto człowiek. W Jezusie odnajdują się wszyscy skazańcy, wszyscy cierpiący. W pewnym sensie wydaje mi się, że możemy powiedzieć, że w tym momencie w Nim w jakiś sposób odbijają się ci wszyscy, których uzdrowił, których pocieszył, tych, ci wszyscy, którzy ofiarowali Mu niejako swoje cierpienie i On z tego cierpienia ich wyzwolił.
Ta pełnia człowieczeństwa, ale to jest przecież Syn Boży, Król, Zbawiciel. I wydaje mi się, że przepięknie oddał tę myśl wspomniany już przeze mnie święty Albert Chmielowski, który na obrazie Ecce Homo, Oto Człowiek, przedstawia Jezusa właśnie w tym momencie ubranego w czerwoną szatę, purpurową szatę, która jakby opada mu z ramion, oczy ma przymknięte, spod cierniowej korony wypływa krew. Ale to, co jest najbardziej niezwykłe chyba na tym obrazie, to to, że ta szata, spadając, tworzy takie ogromne serce. Ten człowiek sam cierpiący, sam skatowany, sam e, tak prawdziwie ludzki w tym swoim cierpieniu, ma to ogromne serce, do którego zaprasza wszystkich. Kiedy my modlimy się do Najświętszego Serca Pana Jezusa, to myślę, że ten obraz Ecce Homo, Oto Człowiek, wraca do nas z ogromną siłą. Oto człowiek. Piłat powiedział coś, czego myślę, że sam do końca nie rozumiał, ale przekazał wielką prawdę, bo w tym człowieku, w tym człowieku drzemie bóstwo, jest obecne bóstwo, ale też jest obecne prawdziwe człowieczeństwo.
Oto człowiek. Co chciał powiedzieć Piłat, mówiąc takie słowa o Jezusie? Może myślał, choć odrzucacie go jako króla, oszczędźcie go przynajmniej jako człowieka. Ludzie, patrząc na zmasakrowaną twarz Jezusa, wcale nie ostudzili swojej nienawiści. Tym bardziej na widok umęczonego, zbroczonego krwią, zaczęli krzyczeć: ukrzyżuj, ukrzyżuj go. Oto człowiek. Pismo Święte zanotowało te słowa, pisząc człowiek dużą literą. Bo trzeba było być wyjątkowym człowiekiem, by zgodzić się na cierpienie, wyszydzenie i mękę z rąk tych, których umiłował. Jezus nie wzgardził tym, co słabe i grzeszne, ale przyszedł, by w swoim ciele ponieść ludzkie słabości na drzewo krzyża. Jezus, stojąc po stronie prawdy, był gotów na tak wielką mękę. Oto człowiek. Czy odnajdujemy się w tej twarzy? Czy widzimy, czym ona dla nas jest? Czy zastanawiamy się nad tym, co się wydarzyło u Piłata?